Naprawdę myślisz, że...
Żartujesz sobie?
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
No, może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Powinien był wiedzieć.
Tylko przestań się obijać. W ogóle nie powinno nas tu być.
Witaj, obcy.
Ki.
Na powie. Kom. Przy. Z. A. To. Do.
Wszystko jest możliwe.
Cze.
Mi. Chciał.
Po. S.
Ma.
Lepiej się nie
Jedzie.
Ko.
wtrącaj.
Op.
Je. Ma. To je.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Lepiej się nie wtrącaj.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Honor zdobywa się w bitwie.
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Zobaczymy, co się stanie.
Ciebie to nie obchodzi.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Znów pracuję.
I dobrze.
Zabiorę cię stąd.
Dobrze.
Stać! Co ty sobie?
Wezmę.
To się będziesz krwawić.
Ej, ludzie!
A!
Walka!
A!
No dalej.
A!
Trafiony. Pokazałeś mu. Przynajmniej drań ma złoto.
Czemu nie?
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmienią.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Jasne.
Czemu nie?
Naprawdę myślisz, że
O, moje gnaty.
gorzej już być nie może?
Jasne, czemu nie?
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Wiem, człowieku, wiem.
Niewolnik Thoreka znowu pracuje dla ciebie.
Dobrze ci radzę.
Doskonale, przybyszu. Wiedziałem, że można na ciebie liczyć. Natychmiast otrzymasz nagrodę.
Jasne, czemu nie?
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Jasne, mimo wszystko tak nie może być.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Lepiej nie Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Porozmawiamy później.
Jasne, czemu nie? Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Ale nadal mi się to nie podoba.
I jeśli nie chcesz mieć do czynienia z moim panem, lepiej ze mną nie rozmawiaj.
Wszystko jest możliwe.
Dobrze ci radzę.
Nazywa się Dan. Jest gladiatorem.
Gdyby to było takie łatwe.
Lepiej uważaj.
Wątpię, czy masz rację.
Znów pracujesz dla Soboty.
Skoro tak twierdzisz.
Problemy same się rozwiązują.
Lepiej się nie wtrącaj.
Zabiorę cię stąd.
Dobrze.
Powinien był
Dobrze ci radzę.
Raczej nie wydarzy.
wiedzieć.
Tylko tego nam trzeba.
Niektóre problemy same się być nie może.
Gorzej będzie jeszcze więcej kłopotów. Żartujesz? Żartujesz sobie?
Robi się coraz gorzej.
Pewnego dnia wszystko się skończy.
Gorzej powinien był wiedzieć.
Niektóre problemy same się rozwiązują. Lepiej się nie przestań się obijać.
Wiem, człowieku, wiem.
Wątpię, czy masz rację.
Nic wielkiego się tego będzie jeszcze.
Powinien był wiedzieć. Więcej kłopotów.
Gorzej już być nie może. Uważaj! Tylko przestań się obijać.
Lepiej się nie Niektóre problemy same się rozwiązują.
Jasne, mimo wszystko tak nie może być.
Wszystko jest możliwe.
Tylko tego nam trzeba.
Będzie jeszcze więcej kłopotów.
Powinien był wiedzieć.
Mamy oko na wszystko.
Może lepiej nie zwalaj tego.
Wiem, człowieku, wiem.
No to mamy problem.
Robi się coraz gorzej. Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Wiem, człowieku, wiem.
Nudzi ci się?
Jasne, czemu nie?
Niewolnik gladiatora Dana znowu należy do ciebie.
Dobry jesteś. Zresztą nigdy w to nie wątpiłem. Oto twoja zapłata.
Przestań się obijać.
Robi się coraz gorzej.
Człowieku, wiem.
Przydałoby się dać morom nauczkę. Mory same sobie zawiniły.
Złe wieści. Jakieś mory atakują nasze miasta. Jak znajdziemy winnego, to się z nim raz, dwa rozprawimy.
Kolejna śmierdząca mora. Kto cię tu do cholery wpuścił? Nie podobasz mi się, Mora.
Jaki masz problem?
Jak dotąd. Tacy tchórze jak ty sprawiali mi same problemy. Buntownicy kryją się w jaskiniach i lasach, urządzając zasadzki na moich ludzi. Unikają otwartej walki. Mory walczą i pracują dla nas. Jako najemnicy walczycie na naszych arenach i ujarzmiacie swych pobratymców. Gardzę tym.
Wydaje się, że masz pewne doświadczenia z buntownikami.
Faktycznie. Czekają nieopodal miasta na okazję, aby je odbić. Wielokrotnie ich rozbijaliśmy, ale oni i tak wracają. Podobno zapasów dostarcza im duży obóz znany jako Okara. Chciałbym zniszczyć to obozowisko, gdybym tylko wiedział, gdzie ono jest.
Bez najemników to miasto by padło.
Nie bądź bezczelna, Mora. Żyjesz wciąż tylko dlatego, że ci na to łaskawie pozwalamy.
Jak idą wykopaliska?
Nasze zakrojone na szeroką skalę poszukiwania boskich artefaktów to nie twoja sprawa, Mora. Lepiej zatroszcz się o bezpieczeństwo miasta.
Co wiesz o Xardasie?
Znacznie ważniejsze pytanie brzmi, czemu interesuje cię nosiciel mocy Beliara?
Znam go.
Wielu ludzi tak twierdzi, choć tak naprawdę widziało go tylko kilku wybrańców.
Powiedz mi po prostu, gdzie znajdę Xardasa.
Skoro tak dobrze go znasz, to powinieneś wiedzieć, gdzie przebywa. Swą wieżę wzniósł w tajnym miejscu, daleko od trosk tego świata. Ty i tak nigdy tam nie dotrzesz, Mora.
Co wiesz o boskich artefaktach?
Zadajesz zbyt wiele pytań o sprawy, które nie powinny cię obchodzić. Nawet gdybym wiedział, jaką moc mają te relikwie pradawnych, to z całą pewnością nie podzieliłbym się tą wiedzą z najemnikiem.
Honorową walkę. Mory same tak właśnie myślałem.
Nie handluję z morami.
Pracuję dla Marika, wodza najemników.
Gdyby to ode mnie zależało, całą tę waszą najemniczą hałastrę odesłałbym do kopalni Gota. Gadaj, co cię tu sprowadza. Mój czas jest cenny.
Masz tu niezły arsenał.
Dysponuję starannie wyselekcjonowanym asortymentem towarów, Mora. Niczego nie popsuj, bo ci odrąbię paluchy. Zrozumiano?
Potrzebujesz jeszcze czegoś?
Załatw mi stary oręż. Wyślę tę broń do kuźni, gdzie zostanie odnowiona. 20 paczek powinno na początek wystarczyć.
Mam dla ciebie trochę starej broni.
Za mało. Potrzebuję 20 paczek.
Skąd wziąć paczki z bronią?
Buntownicy używają różnego złomu. Gdziekolwiek znajdziesz buntowników, będzie tam też stara broń.
Pokaż mi swoje towary.
Zamiast gadać, powinniśmy.
Najpierw pokaż, co jesteś warta, Mora.
Przemyśleć. Tak właśnie myślałem. Same sobie zawiniły. Tak właśnie myślałem. Honor zdobywa się w bitwie. Jest jeszcze inny problem. Musimy to przemyśleć. Przydałoby się dać morom nauczkę. Tak jakby mało nam było mor. Zamiast gadać powinniśmy pić.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Gdyby to było takie łatwe.
Rozmawiałem z Varekiem.
Jakbyś mieli dość problemów.
Naprawdę ci się udało? Nareszcie nadszedł więc czas.
Lepiej się nie wtrącaj.
Poinformuję innych, że wkrótce zaczynamy. Musisz zabić Vareka. Wspólnie będziemy musieli pozbyć się pozostałych orków i najemników.
Powinien był wiedzieć.
Dopóki Montera znów nie będzie wolna.
Dobrze, zobaczę, co się da zrobić.
Żartujesz sobie?
Przydałoby się dać morom nauczkę.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Ciebie to nie obchodzi.
W końcu wszyscy się
Wszystko jest możliwe.
Dobrze ci radzę.
Powinien był wiedzieć.
Żartujesz?
Nie zapomniał już, jaka jesteś zakazana.